Ziemia to dom każdego z nas. Szkoda tylko, że znaczna część ludzi nie jest tego świadoma. Tak naprawdę obecnie wszyscy są na tyle zabiegani, że wręcz trudno dostrzec jeden z większych problemów, który mamy tuż przed nosem. Chyba każdy z nas miał taką sytuację, gdzie poszedł do galerii i przypadkiem kupił sobie kilka ubrań, które ubrał może raz w życiu. Sam jestem przykładem tego zgubnego konsumpcjonizmu. Na szczęście udało mi się otworzyć oczy i wraz z przyjaciółmi wstąpiliśmy do projektu pod patronatem Zwolnionych z Teorii, gdzie obraliśmy sobie za cel uświadomienie innym skali tej odzieżowej udręki. Zapraszamy do subskrypcji i bacznej obserwacji, gdyż wkrótce pojawi się kolejny film poruszający głębsze zagadnienia tego problemu, a jest o czym rozmawiać.